Cześć moi drodzy, takie dziwne światło, bo sobie tutaj podłączyłam lampkę. Chciałam pokazać wam, jak wyszły moje loki. Spieszę się, nie spieszę, zostało mi jeszcze dwadzieścia minut do wyjścia. Więc op, patrzymy na loki. Dobra, wiecie co, za, za bardzo są skręcone jak dla mnie. Może następnym razem będę musiała brać większe pasma. Ale wiecie co? Yy, takie odwieczne pytanie, jak się zrobi loki. Czy to rozczesywać, czy nie? Wezmę teraz ręką to rozprowadzę. Żebym miała loki, ale też żebym nie miała. Nie chcę mieć takiej szopy, wiecie. No tak, się rozprostuję, to może lepiej. Jest ich więcej. Chociaż te sprasowane też są ładne. Nie? Nie ma tak się wybierać do sądu i się stroić. Chociaż jakoś... O, no, zobaczcie. No i co? Wyglądają bardzo naturalnie, nie? Z tyłu, nie wiem. O. Okay. Tak z tyłu. Może wezmę tutaj spinkę, sobie ściągnąć. Dobra, zostawię na razie tak. Zobaczymy, co będzie. Biorę sobą gumkę i idziemy. Cześć moi drodzy. Witajcie z Funchal. Teraz chciałam wam pokazać moje loki. Tak się prezentują. Całkiem spoko może być. Słuchajcie, jest mi tak niedobrze. Przez przypadek, nie wiem. To chyba zaczął się źle ten dzień, ponieważ wzięłam sobie autokar o szóstej trzydzieści od siebie i jechał, poczekajcie, jest siódma, prawie ósma piętnaście. Półtorej godziny, jechał półtorej godziny i tak mnie mdliło, bo to nie była Via Rapida, czyli wiesz, trasą szybkiego ruchu, tylko był, jechał autobus po tymi małymi miejscowościami. Po godzinie dopiero był w Câmara do Lobos. My God. Straszne to było przeżycie. A poprzednim razem, jak wzięłam autokar, to wyjechał ode mnie od siódmej. Zmieniłam sobie w mojej miejscowości na drugi autokar do Funchal i wiem przynajmniej, że następnym razem na pewno tego autobusu nie, nie wezmę od szóstej trzydzieści od siebie, bo tak mnie mdliło do tej pory, aż usiadłam, bo już mi się chciało wymiotować. Jednak mam nadal, e, jak to się mówi, chorobę lokomotywacyjną? Chorobę lokomotywacyjną. Lokomocyjną. Jak to się mówi? Choroba lokomocyjna czy lokomotywacyjna? <laughs> Chyba za dużo sylabek sobie włożyłam. W każdym razie e, tak, usiadłam teraz. Jeszcze mi zostało pół godziny do, e, do otwarcia tego trybunału.
Sorry. Jeszcze jestem zmęczona. Byłam, właśnie jestem przy tym mercado, widzicie? Byłam tam na górze, ale niestety nie mają e, żadnych jeszcze owoców wystawionych, co są e, troszeczkę w lepszych cenach, więc na siłę się nie zmuszałam. Posiedzę chwilę, może coś wystawią nowego i potem będę zmykała. W każdym razie chciałam wam tylko powiedzieć, że tutaj autokary jeżdżą, wiecie, są te serpentyny, więc jest bardzo dużo zakrętów i ten błędnik w uchu po prostu wariuje, przynajmniej u mnie, i mam ochotę zwymiotować. Teraz oddycham sobie bardzo głęboko, usiadłam, głowa sobie spuściłam i e, czekam, aż mi przejdzie i idziemy dalej, dobra? Potem jeszcze znowu pójdę do tego mercado i zobaczymy, czy coś wyhaczę nowego. Także na razie się z wami żegnam. Chciałam się tylko pochwalić moimi lokami, jak tam wyglądają moje loki. Spoko. To jest z tyłu już się, się rozwichrzyły trochę. Dobra, jedziemy dalej. Ja odpoczywam i widzimy się potem, ok? Także moi drodzy, słuchajcie, za taką worę jabłuszek, bo mieli tylko jabłka, zapłaciłam euro dziewięćdziesiąt, widzicie? A to w ogóle jest zaraz jakiś zlewik. Możecie sobie, przy tych schodach jest właściwie, właśnie tu patrzcie, za mną są schody. I zaraz ten zlewik. I tutaj, jeżeli sobie kupicie owoce i warzywa, możecie sobie zaraz je umyć i skonsumować. A ja tymczasem zmierzam do tego municipal. Słuchajcie, te ciastka są pyszne, ale nie wiedziałam, że one kosztują euro dziewięć centów. Shit, aż taka głodna nie jestem. Coś innego wyhaczyłam, promocja była, poczekajcie. O, tutaj. A nie, to promocji nie ma na to. No te są pyszne, naprawdę. Polecam wam z całego serca. Euro dziewięćdziesiąt. Te, dokładnie te. Odpuszczam sobie na razie. Jestem w Plaza Madeira, więc postanowiłam, że pójdę do tego sklepu, czy oni choć tutaj mają tą plaque chauffant, wiecie, żeby mogła sobie podgrzewać coś na, gotować na, w rondelku. A potem zmykam do siebie, nawet powiem szczerze, że jestem w ekse, czyli jestem taka mm, po tym, po tym spotkaniu z, jeszcze nie w sądzie, ale wiecie, w tym, w tym sądzie powiedzmy. Zobaczę chociaż, czy mają tą indukcyjną płytę i, i wychodzimy. Mają takie i takie. Teraz muszę się zastanawiać, która jest bardziej opłacalna. Elektrycznie, czyli cenowo ta, ale która szybciej grzeje. tysiąc pięćset watów.
Dobra, decydujemy się za chwilę. Słuchajcie, mój zakup. Kupiłam indukcyjną. Chciałam tą drugą e, podwójną, nie, nie indukcyjną, ale z moim mężem postanowiliśmy, że ta będzie lepsza. A chciałam, zatrzymałam się, bo chciałam wam pokazać za mną tutaj. Są fotele. To są fotele do masażu. Widzicie? Możecie za jednego eurówka, ile tutaj czasu? Nie wiem ile czasu, ale za jedno euro możecie się wymasować się. Właśnie ciekawe, ile czasu to będzie trwał masaż. W każdym razie po całym dniu chodzenia po górach maderyjskich, po zboczach, możecie się zrelaksować. Opowiem wam teraz, e, jakie oni są beznadziejni, jacy są nielogiczni w biurach. Byłam w tym trybunale, żeby odebrać moją, mój e, list, tak, ten list z tego sądu na temat mojego domu. I mówię, że to pokazałam mu tą tożsamość i tak dalej i mówię, że chciałam odebrać ten list. A oni, e, a czy mówi, musi być ktoś, kto mówi po portugalsku? A ja mówię, dlaczego? Przecież ja tu jestem, tak, że chcę odebrać mu list. On mówi, nie, musi być ktoś, kto, roz-, kto mówi po portugalsku. Okej, odsunęłam się tutaj w las, a widzę, że będzie więcej hałasu. No i ja mówię, że ale dlaczego, nie? On mówi, a żeby ciebie chronić. Chodziło mi o to, żeby... O, może za dużo słońca mam. Nie wiem, jak to ustawić, żeby mnie się nie świeciło. O. Trochę w cieniu. Chodziło o to, żeby, żeby mnie chronić, bo powiedzieli, że ja muszę wszystko zrozumieć, co jest w środku w tym dokumencie. Ja mówię, ale to nikogo nie znam, ja nie mieszkam nawet na Maderze, nie? I oni mówią, ale to możemy ci wysłać ten list do Francji. Na mój adres tam, gdzie mieszkam. Ja mówię, ale co za różnica, czy wyślesz tam i sobie przetłumaczę, czy dasz mi do ręki i sobie przetłumaczysz, czy jest to samo. On mówi, oni taką mają policy, czyli mają taką, takie regle, wiesz, takie, takie reguły. I mi tego listu nie dał. To ja mówię, czy mogę chociaż zrobić zdjęcie tego listu, nie? A on mówi, nie, bo to jest sekret. Przecież ten sekret mnie dotyczy, człowieku, <laughs> daj mi ten list. Jestem po prostu... Oni mają taką mentalność nie... Nie... Yy, niespotykaną, o tak może powiem delikatnie. W każdym razie nie oddał mi listu, powiedział, że potrzebuje mu list odebrać yy, albo sama, albo z osobą, która przetłumaczy. I wiecie, jeżeli wezmę kogoś, kto mi przetłumaczy ten list, jakaś, nie wiem, sąsiadka, to to nie jest sekret, tak? Że się, żebym się dzieliła z, z jakimiś nieznajomymi osobami. W każdym razie powiedział, że od momentu, kiedy ten list odbierzemy, zacznie się proces. To jest normalne, rozumiem, też jest, spodziewałam się z tego. Więc proces zacznie się, kiedy odbierzemy ten list. Powiedziałam, żeby go wysłali do Francji, bo jeżeli będę miała potem kolejne dokumenty, to chciałabym, żeby zarejestrowali mój numer we Francji, bo tutaj, wiecie, na Maderze mnie nie ma cały czas.
Będzie teraz, widzę, że dużo, chyba dużo razy odwiedzę Francję, yy, Francję, dużo razy odwiedzę jeszcze tej Portu- Portugalii na Maderę, Maderę właściwie. Rozumiecie to? Jestem, jestem trochę zdenerwowana, bo byłam tam, pokazałam, że to ja, dajcie mu list, nie, bo nie mówisz po portugalsku. Ale to jest mój list dla mnie, dlaczego trzymasz sobie? Bo to jest sekret. Nie mogę nawet zrobić zdjęcia. Mogłabym, widzicie, wziąć moją znajomą, żeby mi ten list prze, przetłumaczyła. Ona mieszka co prawda na północnym zachodzie Portuga- Madery. No ale nie będę jej fatygowała. Powiedziałam, żeby ją go wysłali do mnie. Mój mąż ma znajomych, którzy są Portugalczykami i mam on, on ma z nimi dobre relacje, w sensie on ich bardziej zna niż ja i, i nam przetłumaczą ten list. Potem zapytałam się, czy jeżeli chodzi o, mm, o adwokata, czyli czy tam jakoś dadzą adwokata, czy nie, nie, musicie sami poszukać adwokata. No i spoko, zaczynamy się pod górkę. Także nie powiem wam teraz na razie w tym filmie, o co chodzi z tym domem. Czy ja wiem mniej więcej, ale nie będę się wypowiadała, dopóki nie będę miała tego listu. Chciałam tylko powiedzieć, że jeżeli kupujecie dom, miejcie albo mieszkanie, albo posiadłość, miejcie pewność, że wszystkie dokumenty są legalne, że wszystko jest oficjalnie i nikt was tutaj w konia nie robi. Dobra, więc u mnie zaczną się dużo problemów, tak mi się wydaje. Kupiłam sobie tą, no, jest trochę z, z... A jeszcze co? Jeszcze co? Przegapiłam autokar, który wyjeżdżał od dziesiątej, a potem miałam dwunastej, o jedenastej miałam do mojej miejscowości, a teraz będę musiała wziąć autokar, to jest Funchal o dwunastej. U siebie będzie o dwunastej trzydzieści i potem na piechotę będę musiała iść pod górę. Co prawda nie musiałaby, bo mogłabym poczekać do osiemnastej trzydzieści, sobie wziąć drugi autokar. Nie wiem, co zrobić. Nie mam pojęcia. Jestem trochę zagubiona. Mogę też z Funchal pojechać sobie odtąd o osiemnastej trzydzieści i sobie tutaj połazić. Ale mi się to nie chce łazić, szczerze wam powiem. Chcę wracać do siebie do domu, usiąść sobie na balkonie, bo tutaj, wiecie, jednak są hałasy, są samochody, dużo ludzi, a u siebie sobie siedzę na balkonie i jest spokojnie. Chcę się odciąć po prostu od... Mogłabym sobie podejść do tego parku, ale kupiłam te jabłka i dwa kilo mi ciąży na plecach. A nie przygotowałam się dzisiaj na chodzenie po Funchal. Mentalnie. Ja to się muszę przygotować mentalnie, bo jak nie, to wiecie, to się męczę <laughs> sama ze sobą. Dobra, idę dalej. Zobaczymy, co wyjdzie z, o, z motylek. No. Wczoraj u siebie miałam żółtego motylka, a teraz taki motyl leciał, wiecie, w stylu y, nasz taki polski motyl, z tymi brązowo-czarno, z tymi y, kółeczkami.
No. Może jutro pojadę do Funchal. Bo moja znajoma się będzie, co wtorek się wybiera, więc może mnie podwieźć. No zobaczymy. Dobra, spadam do siebie. Teraz tylko myślę, czy jak będę szła pod górkę przez tą godzinę, to wiem, że na początku drogi będę już miała dosyć. A jeszcze wiecie co, w ogóle wyszłam z domu. <laughs> Jeszcze wyszłam z domu i patrzcie, co mam na nogach. I mówię, kurczę, szybko wychodzę do, do, z domu, bo mam autokar. Ja w połowie drogi mówię, kurczę, a ja zapomniałam klapek zmienić na normalne buty, wiecie, jakieś Adidasy, żeby było łatwo się szło. No i zapomniałam. A teraz jakby nawet, nawet szła pod górkę, to będę miała, wiecie, męczarnię, bo mam buty niewygodne. A dzisiaj to nie mój dzień. Chyba może wrócę do domu i niech ten dzień się skończy. Tak. Kupię sobie ziemniaki. Zrobię sobie ziemniaki z solą i z masłem i cześć. Mam ochotę na ziemniaki. Dobra, idę do tego mercado kupić sobie ziemniaki. Na razie. Jak mówiłam, w Funchal co jakiś czas macie takie dekoracje kwiatowe, ponieważ jest Flower Festival. Przyjrzyjcie się, w ogóle to z szyszek zrobione. Ja nigdy takiej szyszki nie widziałam. O. Wszystko jest naturalne, nic nie jest plastikowe. Nawet te orchidee, patrzcie. Takie duże. W ogóle patrzcie, moi drodzy, jestem na tym deptaku znowu. Z tymi budkami, z owocami, z kwiatami i tak dalej. Strasznie się klei podłoga od tych pięknych kwiatów, które są nade mną. Ale widzę, że teraz mają inną zupełnie dekorację niż była wcześniej. Ta dekoracja kwiatowa, ten dywan. Wcześniej był inny z takim panem i z winem, a teraz jest jeszcze zupełnie inny. Przyjrzyjmy się. Ale piękne, piękne za mną pejzaże, nie? Patrzcie, o, śliczne motylki. Ej, poważnie, bo tak się klei ta podłoga od tych kwiatków, że przed chwilą zgubiłam klapka. Po prostu wyszłam z buta, tak. Widzicie?
Dobra, już się uspokoiło, ale uwierzcie mi, że to strasznie się klei do, do nóg, do nogi. Kleją się buty do... przez te kwiaty. <laughs> Spoko, spoko. Dobra, idziemy dalej. Postaram się myśleć pozytywnie, pomimo tego, że wcale nie mi do śmiechu. Może, nie wiem, połażę tutaj uliczkami do osiemnastej trzydzieści, nie wiem. Jeszcze się błąkam. Podobne ciastka. Continente. Euro piętnaście. O, myślałam, że będzie troszeczkę mniej. A wiecie, że ja te ciastka kiedyś kupowałam w, w sklepie Action we Francji? I wiecie, ile kosztowały? sześćdziesiąt centów. sześćdziesiąt pięć, a to i proszę bardzo. Od dwóch, a jak, no te właśnie kupowałam. Te bardzo dobre są. sześćdziesiąt centów, a to jest, Boże, potrójna cena. Prawie. Hmm. Także widzicie, wcale nie są jakieś ceny małe w tych sklepach. Nawet e, ten, mm, wafelki. Euro trzydzieści, euro czterdzieści. A. Dobra, tutaj mamy napoje. Fanta Zero? Ja uwielbiam Fantę. Zero sugar. Dobra, euro czterdzieści. No taki plecak ciężki. Stwierdziłam, że jednak będę jechała autokarem o osiemnastej trzydzieści. Tylko jeszcze nie wiem, czy to jest z Funchal, czy z mojej miejscowości, ponieważ nie chce mi się leźć z tym tobołkami na plecach e, przez godzinę. Wy, wy, wiecie, wolę troszeczkę zapłacić i podjechać do domu, niż tłuc się. To był dzisiaj zmarnowany czas. Zdepresowany. Złe wiadomości miałam tylko. O, to bardzo lubię, bo też bardzo pyszne. Euro siedemdziesiąt. To. Spróbujcie tego, jest pyszne, takie delikatne, chrupiące. Mmm, aż ślinka mi cieknie, cały jestem głodna. No. O, te, te, te ciastka też są dobre. Te ciastka kupowałam ostatnio w tym. W, w Lidlu u siebie. Czy tam w, w Lidlu, czy w Aldi. Dobra, zmykam dalej. Patrzę mniej więcej co mają. Ale na razie nic mnie nie interesuje. Ciao. Jeszcze wam tylko pokażę, to są pyszne są te, e, te chipsy Ruffle. Ale najlepsze są o smaku e, panini, czyli wiecie, serowe tak naprawdę. To jest taki jakby ser z szynką. To są oryginalne i tutaj bekonowe. Bekonowe nie za dobre, nie, mnie nie smakowały i mojemu synowi też. A te serowe w żółtym opakowaniu są przepyszne. Są przepyszne, bo jak byłam właśnie, ciężko je dostać. Ja kupowałam je u mnie Continente trochę dalej, pod małym turystyczne. Są przepyszne, więc kupujcie. Jak lubicie przy, do, do piwa, to chipsy Ruffle, ale te żółte. Idę kupić sobie, wyhaczę jakieś babeczki za dwa euro i kupię sobie, usiądę na plaży, przebiorę się i będę się chillowała.
Moi drodzy, kolejne zakupy. Przeszłam się znowu do tego Mercado. Jak już mam e, tą indukcyjną, to kupiłam ziemniaki, bo uwielbiam ziemniaki. Mam ochotę zjeść sobie ziemniaki z masłem i z solą. I za ziemniaki zapłaciłam za e, dwa sześćdziesiąt dziewięć i mi kosztowało dziewięćdziesiąt osiem centów kilogram. Mam dwa kilo siedemset gram. I jeszcze co, z czego się bardziej cieszę, to poszłam tam znowu na drugą, wyhaczyłam. Było awokado, jedno jedyne. A! Słuchajcie, awokado, jedno jabłko. To wam pokażę. To duże awokado, to duże awokado i jedno jabłko i za to zapłaciłam ile centów? Mm, pięćdziesiąt jeden centów, proszę bardzo. pięćdziesiąt jeden centów za duże awokado. Jeszcze fajnie twarde, widzicie? Znowu to fajnie duże awokado. I jedno jabłko. Wiem, że jabłek mam dużo, ale to tak na mnie ładnie patrzy, wiecie, takie zielone, twarde, wiecie? Dobra, idę teraz na plażę, zjem sobie i odpoczniemy trochę, dobra? I tak stwierdziłam, że jadę o dziewiętnastej osiemnaście z Funchal. Nic nie będę zwiedzała, bo mam plecak ciężki, wypchany mi tymi rzeczami. Odpocznę i, yy, idziemy dalej. A teraz sobie tutaj przycupnę, zjem coś, to co kupiłam te babeczki, bo jestem okropnie głodna. Więc sobie tutaj przycupnę pomiędzy tymi tutaj, o. Taki, takie przejścia są. A, bo wszystko tu mi ciąży, te owoce mi ciążą. Wiecie, moja ręka jest cała, cała, oh my god, na plecach te ziemniaki. Oh my god, poważnie, jestem po prostu przeciążona. Dobra, a te babeczki, co wam... Tutaj mam takie te babeczki, patrzcie. Tak naprawdę to jest, słuchajcie, zwykła drożdżówka. No ale takie lubię, z kruszonką. Więc ja się teraz zabieram za jedzenie, bo mnie kark boli od tego plecaka. Potem idę dam do siebie, jadę. I yy, wiecie czemu stwierdziłam, że wezmę, podjadę tym autokarem, o, zanim yy, nie będę czekała do osiemnastej trzydzieści, ponieważ ten pan powiedział, że to jest o osiemnastej trzydzieści jest ten autokar, który jedzie przez półtorej godziny. Więc wiem, że będzie mnie mdliło i będzie mnie dobrze. Stwierdziłam, że sobie odpuszczam i pojadę tym. Dobra, na razie idę odpocząć i za czterdzieści minut mam autokar, więc teraz sobie zjem moje jedzenie. Ciao. I się przygotują już, słuchajcie, na zakończenie.
Moi drodzy, nie mam wyjścia, jestem zmachana po całym dniu łażenia w tych e, japonkach. Strasznie mnie teraz tutaj pomiędzy tym dużym palcem a drugim boli e, stopa. Hałasy, bo oczywiście przygotowują plażę na sezon letni. Jest dużo hałasu. Jak widzicie, jest odpływ, zaraz wam pokażę. Jest dużo kamieni już pokrytych tą, tym mułem. Jak widzicie, jest e, pokryta tym, e, nie wiem, co to jest mech, muł, te kamienie. No i oni tutaj po prostu wyrównują e, te kamienie. Patrzcie. Ja sobie coś przekąszę i, e, i czekam na osiemnastą trzydzieści, bo wtedy mam autokar do siebie. Stwierdziłam, że to wszystko za ciężkie, nie ma, wiecie, co na siłę się ciągnąć w górę w tym Tarajal, bo wiecie, tak to pod górkę to jest pod górkę, a nie pod górkę, wiesz, z pod górkę pionową. Dobra, pokażę, ludzie się w ogóle kąpią. Patrzcie. Słuchajcie, moi drodzy, oczywiście jestem obładowana e, torbami, tak? Bo tutaj mam zakupy, tą, e, tą indukcyjną płytę, ten plecak na sobie. Wiecie, jak się wchodzi do autokaru, to masz tylko jedno siedzenie i zaburz- niestety nie ma za dużo miejsca przed przednim siedzeniem i twoim siedzeniem. I wchodzę do autokaru, był zawalony ludźmi i było tam kilka miejsc. Wyhaczyłam najbliżej mnie, żebym się nie musiała przeciskać przez te wszystkie siedzenia. I taki pan siedział i wiecie, torba, druga torba, plecak, położyłam wszystko na siedzeniu, nie ma miejsca na mnie. Jak gdzie mu teraz usiąść, nie? Ten gościu w ogóle wziął ode mnie moje torby i sobie położył na swoich nogach, a tą inną, mniejszą torbę położył, położył sobie, położył sobie e, pod swoimi nogami. Potem wam pokażę filmik, bo nagrałam to. Taki uprzejmy pan, starszy, nie? Starszy właściwie, nie taki starszy, może z pięćdziesiąt coś, prawie sześćdziesiąt lat. I mi e, I mi wziął moje rzeczy dla siebie. Potem, wiecie, ja się o, ogarnęłam i miałam miejsce na swoje rzeczy. I mówię, żebym, wiesz, żebym sobie od, od, odebrała te, te rzeczy. Rzeczy, cały czas moje rzeczy, no te torby, te zakupy. A on mówi, nie, nie, spoko, mogę z nimi siedzieć, nie? No, ale wiecie, no, zwolniło się miejsce, więc e, przerzuciłam się na przednie siedzenia i wzięłam te rzeczy. On mówi, że nie, mogę je trzymać, a nie? Ja mówię, nie, spoko, nie chcę, nie chcę nadużywać się uprzejmości. Ale w każdym razie bardzo przyjemna e, sytuacja mnie spotkała. Po całym dniu w ogóle, wiecie, struggle i chodzenia z tym i, i, i złych wiadomości. A na koniec taki pan miły mi chciał pomóc i pomógł właściwie. No, dobra, idę do domu i zaraz się odezwę, okej? Dobra, moi drodzy, w końcu, jak widzicie, jestem już u siebie w domu. Po tym jakże nieudanym dniu. Ehm, jeszcze na koniec, wiecie, coś mnie tchnęło, żebym zobaczyła, czy ta budka na listy, co jest na górze, to jest moja, czy nie. I była moja. I patrzcie, ile, wam nie pokażę, czyli ile tutaj jest listów. Wszystko to. Niektóre zamoczone. Niektóre zamoczone w ogóle, jakieś takie rozmazane. Dajcie spokój. To są listy. Przecież oni nasz, masz na, na M F. Przecież oni masz, jak to się mówi? <laughs> Zapomniałam, jak się po polsku mówi. Oni mają nasz adres, a wysyłają tutaj na Maderę. Ajajaj. Powaga. Dosypię Brankowi ten jedzenie, bo widzę, że byli, były spragnione całego dnia. Nie wiem, czy one nie jadły, czy co. No, w każdym razie jestem już w domu. Chodź, Branko, widzę, że szukasz. Chodź, Bebra. Ojej. A poczekaj. Masz, Branko, masz. Korzystając, że wyszło słońce, chciałam się Was zapytać, jak mi wyszły moje loki, bo widzę, że całkiem nieźle i trzymały mi się cały dzień. A wiecie, zakładałam plecak, zdejmowałam plecak, powinny się rozprostować. Co prawda ich nie czesałam, tylko tak, wiecie, palcami je rozprostowałam. Z tyłu nie wiem, jak się prezentuje, tak. Jeszcze nie widziałam z tyłu. Będę widziała, jak będę montowała. Ale tak się prezentuje wszystko razem. Widzicie? Z tyłu i z przodu mam takie, wiecie, tutaj loczki. A ja, prześwietla mnie. Dajcie znać, mnie się bardzo podoba ten efekt, wiecie, takie Takie loczki, niby razem, ale oddzielnie. Ta strona jest, wiecie, za bardzo skręcona. Pójdę w tym spać, tak jak jest. Zobaczymy, jak będzie się jutro prezentowało. Także chciałam tylko na koniec jeszcze pokazać moje włosy, co ostatni raz jak robiłam na wałek. Dzisiaj rano rozprostowałam. Nieczesany, co prawda, ale utrzymało się cały dzień i nie miałam żadnego lakieru, żadnego, wiecie, żadnego żelu, nic sobie ten skręt podtrzymywało. Dobra, teraz już poważnie. I ja po prostu chciałabym Wam wszystko pokazywać, co mnie spotyka, kogo widzę, moje spostrzeżenia, ale moje filmy by, by trwały po czterdzieści, po pięćdziesiąt minut nawet, nawet do godziny. I tak bardzo staram się je skracać, bo jestem taka, żebym chciała Wam wszystko pokazać, żebym chciała wszystko Wam opowiedzieć, żeby, żebyście jak Wy przyjechali i byście może mieli w planach, żeby coś kupić albo tutaj, żeby się osiedlić, żebyście też zobaczyli to z perspektywy nie tylko turysty, ale z perspektywy obcokrajowca, który tu przyjeżdża i widzi takie mankamenty, które może lokalni tego nie zauważają, bo się przyzwyczaili. Wiecie, tak zwana taka żaba w, w gotowanej się wodzie, tak? Jak cały czas w tym siedzi, to ona myśli, że to jest normalne, a jak przychodzi ktoś z zewnątrz i widzi, że tu jest gorąco, coś tutaj jest nie tak, to wiecie, zaraz chce uciekać, nie? Także ja to nie będą filmy z Madery turystyczne, tylko będą filmy ostrzegawcze, jeżeli chcecie kupić jakąś posiadłość tutaj. Także dobra, kończę na razie ten film. Wrzucę wszystko do domu i odezwę się jutro, już jutro. Dzięki za oglądanie i podziwiajcie ten piękny, piękny widok, bo nie wiem, jak długo mi jeszcze zostanie dane mi, zostanę, nie wiem, jak długo jeszcze zostanie dane mi podziwiać ten piękny widok, także wy podziwiajcie, rejestrujcie i cieszcie oczy. Na razie! Cześć!